Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam bardzo fajny, praktyczny, przenośny monitor na U S B. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Aktualne ceny macie w linkach w opisie filmu. Zaczynamy. Zapraszam do zapoznania się z ofertą partnerów kanału. Sklep mocny komputer kropka p l, producent komputerów gamingowych Mastero oraz serwis Instant Gaming, w którym znajdziecie gry na wszystkie platformy. I dzisiaj będzie sprzęt naprawdę ciekawy, powiem Wam z mojej perspektywy bardzo ciekawy, bardzo przydatny, czyli monitor od marki Wimaxit dziesięć i pół cala, podłączany poprzez U S B C. I taki monitor można kupić w tej chwili chociażby poprzez Amazon. Aktualna cena to sto pięćdziesiąt euro. Po takim średnim kursie no to wychodzi jakieś siedemset parę złotych. Nie jest to na pewno cena zaporowa za sprzęt tej klasy, ponieważ poza bogatym wyposażeniem, które Wam dzisiaj pokażę, mamy tutaj panel I P S, rozdzielczość Full H D, mamy też podstawkę i funkcję Power Delivery, czyli można pod ten monitor na przykład podłączyć telefon, żeby się doładował. Na kartoniku zbyt wielu informacji poza tym nie mamy. Natomiast monitor sam w sobie jest naprawdę bardzo fajny, ale o nim za chwilę. Zobaczmy, co mamy w zestawie. Jest instrukcja obsługi i wersja urządzenia, dokładnie to jest M dziesięć pięćdziesiąt C V dwa, czyli taka ulepszona wersja. Mamy zawartość zestawu, opisy poszczególnych funkcji, a jest ich naprawdę sporo. Możliwość montażu na uchwytach V E S A w standardzie siedemdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć milimetrów, dwa głośniki wbudowane, każdy ma moc jednego wata, niewiele, ale jako podstawowe źródło dźwięku oczywiście może się przydać. I mamy odświeżanie sześćdziesiąt herców, jasność czterysta dwadzieścia nitów i kontrast tysiąc pięćset do jednego. Kąt widzenia osiemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt pięć. Jest to I P S, więc teoria teorią, specyfikacje to jedno, a ja Wam to w praktyce pokażę. Jeszcze co ważne, wymiary dwieście trzydzieści na sto sześćdziesiąt cztery na osiem przecinek trzy milimetra, czyli grubość monitora niewielka, ale za to ma dość solidną ramkę i trzysta dwadzieścia pięć gramów jego waga. Tak więc jest instrukcja, jest taka karteczka. Do tego mamy ściereczkę do czyszczenia ekranu. W zestawie jest także folia ochronna, którą można sobie założyć na ten ekran, żeby zabezpieczyć go przed rysami. Ekran nie jest dotykowy, więc tak najbardziej tutaj warto sobie tego użyć. Mamy także tego typu podstawkę, która też oczywiście może się przydać. Mamy tutaj rozkładany element, dzięki czemu możemy sobie ten monitor w taki wygodny sposób oprzeć, wyregulować tutaj także kąt nachylenia. Więc to jest na pewno przydatna, mała rzecz, ale bardzo praktyczna. Następnie mamy zasilacz sieciowy, ponieważ w instrukcji jest wyraźnie napisane, że nie wszystkie pecety i laptopy mają na wyjściu pięć woltów i dwa ampery.
czyli po prostu monitor wtedy może się nie włączyć, więc w niektórych przypadkach trzeba też użyć dodatkowego zasilania i w zestawie mamy trzy przewody, każdy ma około metra. Jest to U S B na U S B typu C, czyli to możemy też podłączyć do tego właśnie zasilacza i zrobić sobie z tego kabel zasilający. Przewód U S B C na U S B C oraz też bardzo fajna opcja, ponieważ takie monitory często mają tylko i wyłącznie U S B typu C, a tutaj mamy także kabel mini H D M I na pełne H D M I. Więc trzecia opcja łączności. Jak ten monitor właściwie wygląda? Zobaczcie, mamy tutaj od spodu trochę grubszą ramkę, logo producenta, po bokach ramka jest cieńsza, jest takie lekko chropowate tworzywo. I sam ekran jest delikatnie zagłębiony, a ta ramka troszeczkę wystaje i bardzo dobrze, że ta rameczka tutaj troszkę wystaje, ponieważ gdyby ten monitor nam przypadkowo się przewrócił czy upadł w ten sposób, no to sam ekran jest zabezpieczony. Mamy tutaj właśnie mocowanie i cały tył monitora to jest aluminium, więc obudowa jest solidna. I teraz zobaczmy sobie, co mamy po bokach. Prawa strona gniazdo H D M I oraz dwa gniazda U S B typu C i kontrolka. Widzimy także głośnik tutaj. Tak więc nie mamy tylko jednego złącza, a aż trzy, ale to nie wszystko, ponieważ patrzcie teraz. Odwracamy urządzenie, widzimy drugi głośnik, czyli mamy stereo i co fajne, gniazdo słuchawkowe, też tego często nie ma w tych monitorach i mamy taki przycisk lewo, prawo oraz wciskany, czyli trzy funkcje i przycisk exit, którym także wybieramy różne funkcje. Więc tutaj panel sterowania, gniazdo słuchawkowe mini jack i aż trzy gniazda wideo. Powiem Wam, że pod tym względem na bogato, teorię już znacie, a teraz zobaczmy, jak to wypada w praktyce. Ok, pokażę Wam jeszcze to całe menu. Jak przyciśniemy pierwszy przycisk, to mamy dostęp do wyboru wejść, czyli auto, typ C i H D M I. Oczywiście jak nie zostanie wykryte, no to wróci na to źródło, w którym jest sygnał. I teraz tak, mamy ten joysticzek, kliknięcie góra-dół reguluje po prostu głośność, czy tam przytrzymanie. Oczywiście jak przytrzymacie, to to się płynnie zmienia, a jak sobie wciśniemy, to pojawia się menu. Pierwsze to Picture, żeby wejść i teraz możemy przeskakiwać po menu, ale jak wciśniemy, to wchodzimy w menu i teraz przeskakujemy sobie pomiędzy poszczególnymi opcjami, czyli mamy jasność, kontrast. Jasność można tutaj ustawić bardzo wysoko, kontrast również. Ponowne wciśnięcie wychodzi, więc monitorek jak na taki niewielki potrafi być naprawdę bardzo, bardzo jasny. Mamy equalizer czerni, czyli czerń może być bardziej lub mniej głęboka. I mamy też Game Mode. Macie standard, następnie R T S, gdzie jest jeszcze dużo jaśniej, F P S-y, tryb performance, oraz standard. Czyli mamy kilka różniących się od siebie jasnością trybów. Kolejne to jest ustawienia O S D, czyli tego całego menu, które się pokazuje. Następnie temperatura kolorów, można ustawić oczywiście cieplejsze lub bardziej zimne, albo tryb user, gdzie sami ustalamy. Zakładka Option, gdzie mamy wybór gniazda, język, niestety polskiego tutaj nie ma, ale jest English, więc ok. Aspect ratio, ważna rzecz, czyli format, ponieważ ten monitor można przełączyć do innych formatów, czyli mamy tak full cztery na trzy, czyli taki obraz telewizyjny jak na starych telewizorach, pięć na cztery i szesnaście na dziewięć i szesnaście na dziesięć, bo taką proporcję ma właśnie ten monitor szesnaście na dziewięć, jak widzicie, no jest to obraz mniejszy. No i kolejne to volume, czyli głośność tych głośników i ustawienia H D R, czyli on, auto i off. Eye protection, redukcja niebieskiego światła, włączone, wyłączone, dźwięk trzy D oraz crosshair, czyli celownik. Ten celownik nie bardzo mi się tutaj pojawia. Mamy też funkcję reset oraz informacje, czyli mamy podaną rozdzielczość, odświeżanie i pozostałe informacje. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda w przypadku laptopa bez U S B typu C. Mamy tutaj tylko standardowe porty. Zwróćcie uwagę, że matryca jest niestety błyszcząca, no ale już trudno. Natomiast jak monitor się włączy, no to jest o wiele lepiej. Tak więc to mnie bardziej razi po oczach, kiedy ten monitor jest wyłączony, bo wtedy to jest takie lustro, wszystko się odbija. Osobiście jednak wolę matryce matowe, natomiast jakość obrazu jest tutaj naprawdę znakomita, podłączone poprzez H D M I. Ponieważ w przypadku tego komputera, jak odłączę H D M I i próbuję tutaj wybrać sobie na typ C, no to nie działa. A jak podłączę z powrotem H D M I, a U S B robi jako dodatkowe zasilanie, no to wszystko jest ok. No i o tyle dobrze też, że nie trzeba tego podłączać, e, poprzez adapter do gniazdka, ale oczywiście można. Gdybyście na przykład nie mieli już wolnego U S B w komputerze, to można sobie zasilanie zrobić z gniazdka sieciowego i też wyjdzie na to samo. I co do samej kolorystyki oraz kontrastu, to pomimo, że ten laptop ma całkiem dobry ekran, to moim zdaniem tutaj na tym monitorku jakość tego obrazu jest troszkę lepsza. Lepszy kontrast, lepsze nasycenie kolorów, taka głębia kolorów też jest tutaj zauważalnie wyższa. Tak więc jako taki monitorek dodatkowy do pracy na laptopie naprawdę fajna rzecz. Ponieważ jak wiecie, to nie musi być kopia tego ekranu, to może być po prostu rozszerzenie, czyli drugi, nawet trzeci ekran. Nie ma z tym żadnego problemu. I rzut oka z bliska, jak to jest podłączone, U S B zasilanie oraz H D M I jako transfer obrazu. I tutaj oczywiście też dwa kabelki muszą być, jeden do mini H D M I, a drugi do U S B typu C. I w tym momencie wszystko będzie śmigać. Natomiast w przypadku jednego z moich komputerów stacjonarnych z płytą główną Aorusa nie było problemu z zasileniem i podłączeniem monitora tylko i wyłącznie poprzez U S B typu C. Skorzystałem z gniazda znajdującego się z tyłu płyty głównej, czyli właśnie tam.
Wpięte bezpośrednio. No i również do monitora też tylko przez U S B typu C. No i w praktyce jakość obrazu jest naprawdę dobra. Podstawka do monitora jest bardzo funkcjonalna. Zrobimy sobie eksperyment, czy da się tutaj w cokolwiek pograć. Żeby nie było problemów, oba te monitory ustawię w tą samą rozdzielczość. Ustawimy równe sześćdziesiąt herców na obu. I w tym momencie mamy już ekrany rozszerzone. Dobrze, i zrobię nawet tak, że pokazuję tylko na pierwszym. OK. Monitorek przygotowany, gra przygotowana i klikamy na graj. Powiem Wam, już w moim wieku mam pewną wadę wzroku, a tutaj przy tej wielkości ekranu, przy rozdzielczości Full H D jestem w stanie przeczytać sobie tutaj tytuły gier i opisy, więc wyrazistość tego ekraniku jest naprawdę na mega dobrym poziomie. No i dobra, gierka się odpala. Przy okazji słyszycie też dźwięk, który wydobywa się bezpośrednio z tego właśnie monitora. Głośniczki oczywiście mogą się okazać przydatną opcją. I podgłośnimy nawet na stówkę. No nie jest jakoś super głośno, ale zawsze lepsze to niż nic. Mam też tryby H D R, które tutaj w Doomie akurat więcej pogarszają niż poprawiają. Zróbmy na wyłączone. Mamy też Eye Protection, czyli redukcję niebieskiego światła. Włączone, wyłączone. Troszkę się kolorystyka zmienia, ale mniej się wzrok męczy. Następnie trzy D Sound. No, dźwięk się robi bardziej przestrzenny, ale przy tak małych głośniczkach, no nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie większe. Dobra, zamykam menu i chwilkę zagrajmy. Jakość obrazu naprawdę znakomita. No oczywiście Doom to nie jest gra w dzisiejszych czasach, która powala grafiką. No dobra, Dooma już nie będziemy męczyć, bo to jest mega stara gra. Z tego sobie wyjdziemy, ale włączymy sobie Toxica. No, Toxic to gra jak najbardziej współczesna, o bardzo szczegółowej grafice. No, odpaliła się, więc już jest duży postęp. Czyli po prostu rodzaj monitora tej grze nie zrobił różnicy, a miałem jeden monitorek na U S B typu C, gdzie takie lepiej wyglądające gry po prostu nie chciały się odpalać. Zobaczmy, czy rozdzielczość się sama przestawiła. Wideo, ok, mamy Full H D. No to testujemy na tak małym ekranie. Dobrze by było jeszcze zmniejszyć czułość myszki, ale spróbujemy na tej, co jest ustawione. Ok, wyrazistość naprawdę dobra. Rozdzielczość myszki o wiele za wysoka. Dobra, przez tą rozdzielczość za bardzo nie mogę grać, ale generalnie gra działać działa. Jest tutaj wszystko płynne. Więc jak najbardziej można sobie nawet na takim monitorku pograć. Czy jest mały? No nie wiem, jak macie tablety, no to standard to jest w tej chwili dziesięć cali. Niektórzy jeszcze mają mniejsze, jakieś tam siedmiu-ośmiocalowe, więc myślę, że do pogrania no to może być ok.
No i co, filmiki też śmigają całkiem przyjemnie, odtwarzanie było bardzo płynne. Słuchawki bezprzewodowe z Bluetooth pięć zero, zasięg działania do piętnastu metrów, czas pracy. Jak będziecie chcieli obejrzeć swojego ulubionego twórcę na YouTubie, to też nie ma żadnego problemu. Co do jakości dźwięku, rewelacji nie należy się spodziewać, bo głośniczki są miniaturowe, ale nagram Wam próbkę rejestratorem cyfrowym Tascam D R zero pięć w stereo, żebyście mieli jakiś pogląd, jak tutaj wypada w praktyce. Rejestrator będzie bezpośrednio przy tym ekranie. Ok, dźwięk się już nagrywa z Tascama. Zaraz Wam włączę jeszcze utwór, który zawsze włączam. No i taka ciekawostka z tabletu, jak widzicie tutaj jednym kablem, czyli U S B C na U S B C, działa też bez problemu, bez żadnego dodatkowego zasilania. I włączmy ten utwór. I głośność na sto procent, dźwięk z monitora.
Sometimes when you're here, I can feel no doubt. 'Cause you keep me where the stars are bound. It doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter.
No okej, tak więc jakiś epicki może nie jest, ale zawsze te głośniczki mogą się przydać. Natomiast co z tym gniazdem słuchawkowym? Powiem Wam tak, działa całkiem ok, nie powiem również, żeby ten dźwięk, ta jakość była jakaś epicka, ponieważ układ dźwiękowy zapewne tam jest dość prosty, taki podstawowy, no ale dźwięk ze słuchawek przekazywany jest na poziomie przyzwoitym. No i okej, podsumowując, ten monitorek jest bardzo praktyczny, ponieważ mamy wiele możliwości połączeń, mamy także gniazdo słuchawkowe, przede wszystkim bardzo dobra jakość obrazu, co prawda monitorek niewielki, ale na przykład tak jak ja używam na monitor podglądowy do kamery, czy na jakiś podgląd do komputera, jest to świetna rzecz. Oczywiście tego typu monitory znajdziemy też większe, jak i mniejsze, więc jeśli potrzebujecie na przykład piętnastu czy siedemnastu cali, no to też coś takiego znajdziecie. Pamiętajcie też zajrzeć do linków w opisie filmu. Ze swojej strony uważam, że jest to bardzo dobre, praktyczne, przydatne urządzenie i osobiście bardzo dobrze mi się testowało. W tym momencie, jeśli byście chcieli mnie wesprzeć, można to zrobić w paru prostych krokach. Co trzeba zrobić? Zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, zasubskrybować kanał, ponieważ jak się okazuje, wielu widzów ogląda moje filmy bez subskrypcji, a to jest fajny sposób, żeby odwdzięczyć się za pracę twórcy. Jak ktoś wyłącza dla mnie adblocka, no to dziękuję bardzo, mam okazję zarobić wtedy parę złotych więcej na pracy z YouTube. Na dzisiaj to wszystko, pozdrawiam stałych widzów, trzymajcie się.